Z tej strony oczywiście Luisek i Świr z kamerą, no wiecie no. Więc, że sławny youtuber, gram z nim. Dzisiaj gramy w Brawl Stars i chciałem zdobyć tylko jedno. Przywitaj się, Świr z kamerą.
Siema! Niedługo będzie filmik Among Us. Oglądajcie, powiem. Dobra.
Nieważne, oni nie umiem grać niestety. Ale dobra, my będziemy odbierać dzisiaj Star Dropa. Oczywiście naszego pięknego, złotego.
Jest.
On już trafił mityka i dzisiaj Willow, więc coś nie czuję, że on trafi jakąś dobrą postać.
Oczywiście.
Coś w to nie wątpię.
Uuu, ja jestem na tym coś, na tym słabym, na tym słabym Poco. Jestem tym
No widzicie, na hita mi jakiś typek rozwalił, bo był słaby. No widzicie.
Nie tak.
No przegramy to, ale jeszcze obiecujemy, że wygramy.
Okej, ładnie.
Jeszcze jest szansa, ale no nie wątpię, że będzie duża szansa. Piękny Poco, Tomer, haker.
Co? Nie, nic. A
Dobra, on leci i zginie, no. Za dużo żyć mu zadaje.
jeśli zrobi taką akcję, że go zaatakuje i już się zaczął uleczać, to ma szansę.
Ma szansę, no ale to nie jest zbyt możliwe.
Dobra, on teraz idzie.
Ech, dobra, pominiemy to. Udało nam się wygrał. Poco był nas wierny. A my lecimy. Super.
<laughs> Ja jestem tym Gale'em.
Lecimy. O kurde, o kurde. Gale, Gale, Gale.
Co?
Może mój ten gay, ale to jest miłe. Nie, no to był żart. Widzowie, tak się nie mówi. Ajajaj, widzicie, ja zdechłem. To oglądamy inny.
No,
My gramy! Okej, okay. Rudę ostra dropa. Lecimy. Dobra.
poprzednio wygraliśmy, też w parach graliśmy.
Uwaga, kruk. Oczywiście. To będzie łatwe. O kurde, nie, nie było zbyt łatwe.
O, jednak nie, jednak nie, jednak nie. O kurde.
O kurde.
Nie.
Ja się idę rozbroić.
Nie czułem, jak wróci za ileś tam. Aha, super. Mustard.
Czemu ci jest 2-1?
Nie! Tak, widzę, że tak ryczę, ale się mega wkurzyłem.
Zagramy ponownie. Let's go! Dobra, lecimy. RT, dawaj, rozwal te skrzynki wszystkie, bo mi się nie chce. <laughs>
Dobra. Nie no, on jest leniem trochę, Luisek taki. Wbijajcie na świat z kamerą, to już powtarzam. Któryś raz dajcie suba, lajka pod wszystkimi filmami, bo inaczej...
Po was. Po was, po was.
<laughs> Nie no, żartuję.
Ja się po was. Ui! O kurde. <laughs> Kurde. <laughs> Znikąd się pojawiły.
Jo! Ej no.
Jak one się znikąd pojawiły, Stasiu?
Uuu, czekaj. Mam Barleya. Aha, niszczy mi to. Kurde. Rozprawię się z tym, to mi to zniszczy. O kurde.
Bity.
Cheat. Money. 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 I muszę wam powiedzieć, że oni...
Lecimy, no. Ale Stasiu, my musimy lecieć, bo widzowie nas oglądają. Oni w nas wierzą, już nie wierzą. To był żart.
Aha. Maxi zabili. Jeszcze jeden.
Au.
Ten jego ult jest kozacki.
No lecimy. No kurde, gdzie on jest?
Wiem, wiem. Tak!
Dobra, wielkie starcie.
Tak!
Gram ostro dropa.
Grama serwera. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, jest dychnę. Jest. Dobra.
Dobra.
Mój ciach.
Tak! Mamy star dropy, widzę.
Dobra, mamy jednego star dropa.
Wychodzimy i powiem, co trafimy.
Ja żartki? Ja to nagram.
<gasps> Mam...
Mój kolega ma dobry i ja wam to zrobię zdjęcie.
Jeśli znowu trafię postać, to jestem najlepszy, kurde.
Dobra, poczekajcie. A słuchajcie, mój kolega trafił to, co wam tu jest wyświetlone po przyznajomych. O tutaj na środku Kubuś. Jest, patrzcie. Tu jest wystawione jego, co trafił, no jest taki dobry.
No.
No dobra, a my kończymy. Nara widzowie i świry z kamerą też was witają.
No to nara, nara.
Nara.